Siemanko, z tej strony Mati i witam was w grze pod tytułem Euro Truck Simulator dwa. Yy, I dzisiaj może tak zaczniemy od naszych gości. Jest dzisiaj ze mną, z nami jest Duszek.
O, ja?
No ty.
Zaraz, zaraz, zaraz Zbyszek.
Yy, no wiem, bo...
<laughs> Zbyszek.
Cześć, witam.
I Krzychu.
Jestem.
Yy, no i...
Tego Zbyszek.
No i moje wafle, Bartosz i Dawid.
Jolo.
Siema.
No.
No to Krzychu do przodu, Duszek do tyłu.
A, a tam jakiś Ruski przyjechał.
No już czekaj.
I miał być jeszcze z nami Tol, ale coś go nie ma, no to jedziemy.
A
No, bo ja i tak już mam spóźnienie, bo to jest multiplayer to.
Dzięki chłopaki, dzięki.
Dobra. Szybko się pozbieraliśmy nawet, a.
Będzie? No to jedź, jedź.
Czekaj, muszę się nastąpić do Matiego bardziej.
A, po co mi miga? Ty, ty, ty.
Boże, co ty robisz?
Tulę się do Matiego, czekaj.
Aha.
tulej się do Matiego.
Nie, nie tul się.
No, tata mnie uczył gabarytami jeździć.
Do... Dobrze, że do Matiego, a nie do mnie na przykład. <laughs>
Albo do mnie. Było niedobrze.
Dobra, to Mati pozwolisz, że ja teraz będę jechał.
No spoko, spoko, ja się tutaj tylko odbiję. Za, ty, za ciebie się schowam.
Dobra, Krzychu, jedź.
Kurna,
O matko.
Uważaj, Mati.
pieprzone bariery.
Co?
Bo cię stykniemy lusterkami zara.
A, bo ty zostajesz. E, spokojnie.
A i na początku jedziemy do Dresdenu, bo ja tam mam ładunek, a oni mają mieszkać tam dalej.
K T D.
Ja mam bardzo dużo.
Dobra, dawaj Krzychu, jedymy.
Ja.
Jezu, teraz będzie mi walił tym światłem w oczy.
Aha, czyli na światłach się zatrzymujemy jak coś.
Tak, prędkość też w miarę realną trzymamy, nie?
Jo, jo, jo.
Jak dziewięćdziesiąt to dziewięćdziesiąt. Chociaż takiej prędkości to mało gdzie są, bo to polskie drogi to...
To ja mam szczęście, żeś we mnie nie wjechał, bo bych ci normalnie zadupił. <laughs> Duszek, jaki hardcore. Sorry, sorry, już jadę.
Krzychu, mogę bliżej? No czekajcie, chłopaki, czekajcie.
Nie, nie, nie możesz.
Powietrze. Moment, już nabijam.
<laughs>
<laughs>
Już jadę.
Mm.
Szybko murzyna skołował. <laughs> I no nabij powiedz.
Nie no, znowu hamowanie, ja pier...
Mati, wyjeżdżaj.
Czekaj, czekaj, puszczę go, bo on ma pierwszeństwo.
A to wy jeszcze nie wyjechaliście?
Ja już jadę.
Mm.
A, my sobie...
Tak ja
A, tam ja.
My sobie postoimy.
coś duszę wyszło.
<laughs> Co ty robisz?
Krzychu, pojechałbyś.
No jadę, akurat jak się zatrzymał, to mi się czerwone zro... zielone zrobiło.
Dawid, Bartosz, Bartosz.
Kto za, kto za mną jedzie?
Bo będziesz malował ten zderzak.
Sorry.
<laughs>
Ja swój. Bo zaraz przy ciebie stoję.
Aha.
Najwyżej przyśpiesz.
Ej, kto za mną jedzie? Aha, nikt nie jedzie.
<laughs> Te Duszek, ty masz najmniejszy ping, trzydzieści sześć.
Ojo?
No i bardzo fajnie.
Ile ja mam pingu?
Ty tam hamuj lepiej.
Bo mi powietrza braknie.
Ty masz czterdzieści... Nie, ty masz czterdzieści trzy.
Człowieczku.
A w B F ja mam dwanaście.
Człowiek stanął nagle w miejscu.
Jedź, jedź, bo walnę, bo walnę w twoje bindaki. O Boże, co za ciul, teraz będzie się popisywał. Walnie w ten słup i będzie.
<laughs>
Proszę, jedź człowieku w lewo, jedź w lewo. Ale czekajcie, bo wyście mi tam uciekli, a my nie wiemy gdzie jechać.
No to jak
No.
Prosto.
skręcisz w
Jakby...
No.
prawo, to jedź prosto cały czas.
Tak jakby do Volvo byś chciał jechać.
I co, i jak miniesz Volvo cały czas prosto.
Nie, ja Volvo trzymam się z daleka.
To chodźcie.
No jedź człowieczku, jedź, dawaj gazu mu!
Jeździć złomem, inaczej zwanym skanią.
To czekajmy na nich może, ej.
Wszyscy producenci zmienili V osiem na sześciowe rzędóweczki, bo są lepsze, wydajniejsze i mniej palą.
No, człowieczku, jedź. A czy mają lepsze brzmienie?
Nikt na to nie patrzy. Jak założą wolny wydech, to też by, to brzmi lepiej od Scanii.
Krzychu, Krzychu i Dawid zwo- i zwolnijcie trochę, poczekamy na nich.
To.
Dobra.
No, bo to...
Do pięćdziesięciu.
My, my se poradzimy z Matim.
Do, do, do trzydziestu.
Znaczy, bo wiesz, mnie kieruje bezpośrednio, nie? Ja tam nie zjeżdżam gdzie oni.
Ja będę na was czekał.
No my tutaj będziemy na tym zjeździe całym w prawo jechać jak coś.
Mati, ja jadę za tobą w razie czego, nie?
Dobra. No jedź, jedź.
Jak daleko jesteście, kurde?
No, właśnie Volvo mijamy, no.
Przy Volvo.
To cały czas prosto.
No to, to, to wiem, bo chyba raczej z drogi to nie spieprzę, tak jak Dawid. <laughs>
<laughs> My nie Dawid, że on lubi zwiedza pobocza.
Chociaż raz mi się, raz mi się udało uciec z mapy.
O, widzę cię, Mati, na radarze.
O, to, to teraz mam, chyba będę miał w prawo i w lewo będę miał za zakręt, jeżeli się nie mylę.
A mnie widzisz już też?
Tak?
Mhm.
Nie wiem, ja na was czekam. No.
A mnie już też widzisz na radarku?
Krzychu, pojechałeś prosto czy w prawo?
W prawo, w prawo do góry na Dresden.
Wyjechaliśmy z Wrocławia.
Bo granicznik puści.
Jak mi ten samochód stanie pod górę, to się zabije.
Dobra, widzę Matiego i Bartosza. Marti trzysta metrów, dwieście pięćdziesiąt.
No, to jedziemy.
Dobra, no to ja czekam.
Tutaj teraz w prawo mam jechać, czy prosto?
Tak, tutaj, tutaj w prawo.
Macie wszyscy benzynkę, czy, czy trzeba będzie zjeżdżać?
Tak już ja?
Ja
Ja zaraz
Wszyscy mamy.
mam, ja mam full.
powiem.
No, to fajnie.
Ja mam też full, bo świeży ciągnik.
Dawid, Dawid jedź, Dawid jedź, Dawid jedź.
Już, ja już mówię, mam benzyny mam, dobra. Co mam robić? Ja, czekaj, bo mi złomka.
Jedź! Kurwa, to się się.
Nie wiedź we mnie!
Co to idiota?
<laughs> Za późno.
Czekaj, zanim ruszę.
Okej, dobra, jadę.
Dawid, Mati,
Czekaj.
To.
jestem za tobą tuż.
Dobrze. Uważaj, bo mi może cofnąć. Chociaż nie, to Scania, to mam moc. Jeszcze duszkę bym prześcignął, jakby się dało.
<laughs>
No, zesrałbyś, mnie byś nie chycił.
Te wjechaliście już przynajmniej do góry, czy nie?
Wcale. Tak.
Tak, już wjeżdżamy.
No!
Czemu radio nie gra? Dawaj no.
O dobra, Matiego mam. Raczej tego, Dawida. Mateusz Wajchę przełóż, tak?
<laughs> Mateusz Wajchę przełóż, dobre.
Bo ten człowiek prawie dostał banana i musiał zmienić nick. Bo to jest, to jest człowiek niecywilizowany.
Dla szybko.
Zamkniesz mordę?
<laughs>
A nie, a, ale, ale to, to nawet ludzie z mojego teamu potwierdzą.
To się podeślę pan, panom od multiplayera.
No nie z teamu, no z teamu to też Bartosz potwierdzi, ale...
Dokładnie.
Bartosz, bo ja wyślę to co do, do E V T.
On, on coś powie w N V T, wiesz, on coś powie.
Pamiętaj. A, a nie powie, że mody kradłem, ja się nikt nie boję.
No ja coś powiem.
Ja miałem tylko je...
O, dowód już jest.
Ja kradłem, ja kradłem tylko mody na, na naczepy, na więcej się nie dało.
<laughs>
A gdzie jest reszta kurde konwoju?
No
Nie wiem.
A to, to jedźcie tak.
jedziemy za wami, zwolnijcie może trochę.
O dobra, duszka mi złapało. Dobra i obydwóch was złapało już wszystkich.
Bartosz, nie wolno. Przepisowo się jeździ.
Te! Prawą stroną mnie wyprzedził.
O ty penisie.
<laughs>
Dobra, no to hamuję.
A mam zwolnić?
A ty możesz zjechać już?
Nie, jeszcze nie.
A mam zwolnić?
Kiedy?
Jeszcze nie, jeszcze nie, dobra, teraz jeżdżaj.
Specjalnie?
Szybciej nie umiesz. Dawaj.
Bo wy jeździ się nieprzepisowo na plecki.
Ju!
A ten, ej, słychać taki szum opon.
No słychać, słychać.
To,
Jak się hamuje, to jest taki, też taki fajny charakterystyczny, taki...
to chyba masz flaka.
Uuu.
<laughs>
<laughs> Co ty robisz? No chyba nie. Ej, prosto czy jak?
Ale, ale czy wy wszyscy nie, nie ma, widzicie ile wam, nie widzicie ile wam pisze na G P S-ie?
Prosto. Jedź prosto, jedź, jedź.
Wy wszyscy musicie dziewięćdziesiąt równa się ciągnąć.
Albo nie.
No co zaraz zrobisz?
Brrr! O kur...
Mi pisze osiemdziesiąt, jada sześćdziesiąt.
Ja pier...
Aha, bo to tak.
Co ty robisz?
Boże.
Leży, leży, da, jedź.
Boże.
<laughs> Ja ino patrzę, a on z lewej strony ten, na lusterku patrzę, a on jedzie bokiem. Ej, z prawej tam ktoś wam wyjeżdża.
Dobra.
Nie, nie, nie czekamy na niego, walić go.
Ja czekam w Dresden. Ja czekam w Dresden.
Dobre. Kto przede mną jeszcze jedzie?
Ja czekam w Dresden.
Krzysiek, ty jedziesz
Bartosz potem.
Ja, cze ja czekam w Dresden, kurde.
przede mną. Krzysiek,
Jadę, jadę, no, pod górka
Menedżer
Ile to
ty byłeś pierwszy, nie?
było i...
ja mam ton?
firmy, menedżer,
W konwoju.
siedemnaście ton to jest.
menedżer, menedżer garażu.
<laughs> Krzysiek.
Ta.
Dresden.
Kto to, kto to był?
Ty...
O Boże, co za idiota!
Olu... No ci... Ojej.
Co za idiota.
Gdzie mamy naj... ile, ma... ile mamy do najbliższego celu?
Ja was wy...
Bo bym się naprawił.
Yy, sto siedemdziesiąt pięć kilometrów.
Dobra, to ty...
A co się stało, do...
O Boże.
Mati?
W duszka wjechali, duszek stanął jak wryty, ja w niego wjechałem, no i...
Wy tam stoicie.
Dobrze.
Już jedziemy powoli.
Krzysiek, dobrze, że wiedziałem, że ich wyprzedzać. <laughs>
No.
Ja pierdzielę. A co za idiota tak per-, perfidnie we mnie wjechał, masz, je wyprzedź.
Dobra, ja mam tempomat osiemdziesiąt. Dobra.
Jakaś strania za mną jedzie.
Uważaj, bo...
Wiem, widzę, mija nas.
To, to ta, to,
Uważaj!
Dobra.
to ta Scania.
Weź, Dawid, zajedźcie mu drogę, <laughs> zajedźcie mu drogę.
To ja biorę...
To, to Skania.
To ja biorę dalszy ładunek.
Bartosz, zajedź mu drogę, to by się nic nie stanie.
Wbił się...
Próbowałem.
Mogę zjeżdżać?
Wbił się u mnie w przyczepę.
Mogę zjechać?
I go odbiło.
Mogę chyba zjechać.
No i go odbiło.
Kto?
Te, ten ze Skani.
Nie piskastania.
Ja?
Nie, nie ty, ten ze Skani, co was tam pchał czy coś.
Y, jaki on ma I D?
No, ja żem nad tobą prawie przeleciał, nie?
Dajcie mu reporta, zgłoście report z I D.
Zgłoś report, Krzysiek.
Ja go nie mam na tabie. Uciekli.
Czemu jestem mokry, no? Spociłem się.
Troszeczkę nieprzepisowo pojedziemy, musimy ich dogonić. Tak nie miało być, mieliśmy jechać jeden za drugim.
Ej, Krzysiek!
Wiem, spokojnie.
Krzysiek!
Pod kombajn bych wjechał. Czekaj.
Czekaj! Czekaj,
<laughs>
Krzysiek!
czekaj!
Krzysiek, kaj masz rozładunek?
Kombajn mnie zaraz przyjedzie. Dresden.
Ale...
Jedź, jedź, ciulu, jedź.
Ta, ta druga co się nazywa, ta, ta, wiesz. Edycja.
Yy, firma w sensie. Yy, zaraz ci powiem. Transinet.
O, widzę was chyba.
Gdzie to jest, kur?
cztery siedem sześć. Ej, cztery siedem sześć.
O, jak zwykle, bo światło jadę, czekaj, światło.
Słyszałeś? Duszek.
Cześć, gdzie to jest?
Yy, dobra, już. Tylko muszę ten... Yy... Ale to ten, to wy tam klikacie tab, yy, potem prawy przycisk myszy, klikacie na tego gościa i tam chyba report jest czy coś.
Transinet, a, tam, dobra. To ja w tym Transinecie na was czekam.
Dobra, już go zreportowałem, spoko. Jedziemy dalej. Kto mnie tu mija, kurde?
Ej.
Mati, a tam Duszek.
O, cześć!
Duszek, wbije ci się.
Krzysiek.
Co?
Krzysiek, gdzie jesteś?
Za tobą.
To jedź.
Cześć.
Jedź, Duszek.
Jadę, jadę, jadę. Duszek mnie wyprzedził.
Jedź, Krzysiek. Jedź, jedź. Ja, ja czekam, aż jedziesz. Mati, powoli.
Duszek na prawym pas, le... a nie na lewy, kurde.
I...
No dobra, czekaj, bo ja czekam, żebyś ty mnie wyprzedził.
Osiemdziesiątką, osiemdziesiątką potem jedziemy.
No to prawym. No tu jest fotoradar zaraz, więc...
Ja i zawsze jeżdżę osiemdziesiątką, nigdy nie daję do
Z założyć krawaty.
<laughs>
Czekaj, dziewięćdziesiątka jest, dobra.
Selfie.
To... No.
Ale dziewięćdziesiątka dla osobówek, dla ciężarówek dziesięć mniej. Na G P S-y masz.
osiemdziesiąt, no. Wiem, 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 widzę, widzę.
Dobra, jedziemy siedemdziesiąt.
Kto za mną jedzie?
O Jezu.
No ty.
Ja jadę. Za Matim.
Ja za Krzychem.
Dobra. osiemdziesiąt powiadasz?
siedemdziesiąt.
A ja za nikim.
No to tempomat i dawaj to.
<laughs> A ty tam stoisz, Pało, i cię nie ma.
<laughs>
Ja zwykle.
Ja, ja, ja czekam.
Stoisz tam i czekasz na nas.
Nie stoję. Jeszcze jadę, bo muszę dojechać do Transinetu.
Nikt nie... Na, na stację nikt?
No nie, nie.
Nie.
Nic.
Na taką małą to nie ma co
Dobra.
Nic.
zjeżdżać w konwoju, trzeba na większą. Nie pomieści nas taka mała.
Okej.
Jeszcze sobie zarobią na nas chamy. Za dużo.
Za dużo nas. Za dużo nas.
O, awaria silnika. Wiedziałem, że tak będzie. Sprzęgło, palimy w biegu.
Okay. <laughs>
<laughs> No właśnie, Mati. Pal tam, pal gumę. Widzisz mnie tam w lusterkach?
Nie, bo mi zasada Caterpillar wszystko. O, coś tam widzę, no, teraz na zakręcie. <laughs>
<laughs>
Dobra, ja już jestem, czekam na was.
Czekaj, bo ci muszę podgonić.
Zawsze, zawsze musi się znaleźć taki idiota, który ci wyjedzie.
Dawid.
No.
No, taki Dawid.
Cio!
To był taki Dawid.
O kurwa, awaria silnika.
<laughs>
<laughs> Wszyscy macie awarię silnika, a ja se jadę normalnie.
Po coś...
Ja też jadę normalnie.
Ale... Czy ty coś...
Ja przeleciałem nad Krzychem i co?
Ja mam jedno, jeden procent uszkodzeń.
I nie mam, i Krzychu nie ma awarii.
No, widziałem to. No. A obok mnie przeleciał normalnie.
Ile jedziemy na godzinę? osiemdziesiąt?
osiemdziesiąt. Tyle ile masz na nawigacji.
No.
Dobra. No, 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 no. Jedziemy tyle, ile jest na nawigacji.
Uwaga, cwal jedzie.
Co to? O, Bartosz.
A, to dlatego cel, dobra.
A ktoś...
Mów duszek, kiedy mogę zjechać.
Te, ty, te,
Widzisz,
Czekaj, jeszcze,
ty,
Dawid?
jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
ty se te światła włącz, a nie.
Możesz. Możesz.
Widzisz, Dawid, ja jestem tolerancyjny, bo ja ich puszczam, a ty zajeżdżasz drogę.
Dzięki.
Kto, ja?
A nie udawaj, że nic nie wiesz, mam dowody.
<laughs>
No! A kto wczoraj, a, a kto wczoraj drogę zajeżdżał?
A kto, a, a kto
Bartosz.
Bartosz.
kierowcą był?
<laughs> Ty Bartoszowi.
A kto wczoraj zrobił e, uple, uploada, e, kurde, normalnie nową wersję multiplayera w połowie nagrywania,
Chorążym.
To było dobre.
kurde.
No.
Musieliśmy jeszcze raz nagrywać. Chociaż później już nic nie nagraliśmy, chociaż nagraliśmy my we trzech później, sami.
Dokładnie.
Ale spokojnie, to... to...
Ale to na Dawida kanał poszło.
No my też.
Na Matiego też.
Tylko u mnie w lepszej jakości, bo u niego siedem F P S ów, u mnie sześćdziesiąt. <laughs>
<laughs>
Zamknij ryj. Wcześniej pokazywało na pięćdziesięciu, że nagrane, a jak wyrenderowałem to dwadzieścia pięć.
To chociaż się cieszę, że masz dwadzieścia pięć, a nie pięć.
Jeden nawet dwóch nie wyciąga.
Uwaga, tam ktoś stoi chyba.
Życzę sześćdziesiąt.
O, on na nas, on na nas czeka. Zobaczcie, kto tam jest.
To jest, to jest ten ciul?
No.
Wafel?
Zabić go.
Dawaj, taranuj.
<laughs> Radę.
Teraz każdy po, teraz każdy po kolei. Bum, bum, bum.
<laughs>
<laughs> Każdy z liścia.
Ale Mati, i tak było najlepsze, jakbym wjechał w kombajn. <laughs> A nie, to ten, Bartosz jechał ze mną wtedy.
Ty, Mati! Mati!
No, ale to było dobre.
Jadę, jadę
Mati, Future!
Co?
i kombajn. <laughs>
Dałoby radę sparować G T S czterysta pięćdziesiąt i G T X siedemset pięćdziesiąt Ti?
Nie, muszą być to same. Chociaż ja byś się pobawił, ale to trzeba już wyższy poziom informatyki znać, wiesz?
Fuck.
A nie, tutaj nie zjeżdżam, Boże. <laughs> Chociaż
Krzysiek,
Ej, tutaj zjeżdżamy
nie, zjeżdżamy, ja tu mam
ja tam.
czy nie?
zjazd, a nie wiem jak wy.
Ja mam prosto, na Dresden muszę jechać.
A dobra, to jadę z wami, jadę z wami.
A, dobra. Ja też.
Krzysiek, ja tam. Bo widzę, że cię przód, tył, przód, tył.
Wy znowu dziewięćdziesiąt jeździcie, bo ja widzę pełną parą jadę i was dogonić
Ja?
Nie.
nie mogę.
osiemdziesiąt dwa.
Ja dziewięćdziesiąt dygam za nim.
Yy...
Ja osiemdziesiąt.
Aha. Ja osiemdziesiąt trzy mam, dwa na liczniku. Jeszcze czterdzieści pięć kilometrów mamy jak coś.
Panie to wygląda z kamery osiem.
W sensie kamery?
Kurna.
Osiem? Może lepiej nie, bo... <laughs>
O kur... No właśnie.
Krzysiek, uważaj.
Dobra, ale tu my zaraz w prawo skręcamy.
Ale po co się wyprzedzacie? Jedźcie jeden za drugim przecież.
Dobra, dobra.
Eee, co ty robisz?
Dobra, dobra, ale ja go wyprzedziłem tylko, żeby nie było.
<laughs> Ty hacił by we mnie.
Spiny.
Nie, jeszcze,
Co?
Jedzie ten, jedzie ten Master Truck, uwaga.
jeszcze, jeszcze droga mi zajechał. O, kolejny jakiś gościu z Twitcha.
Jedź.
Reklamy są. Zbanuj go. Report za reklamę.
<laughs> A tutaj w prawo zjeżdżałem, Bartosz.
To mam pro.
Dobra, dobra. Na Dresden mówisz?
A teraz zajedziemy na serwis.
Także pomału, chłopaki, bo tu jest ślimaczek.
Turururururu.
O Boże, jedzie ten idiota.
Tu już miałem w prawo skręcić, ta? Na Dresden.
Jedź do przodu, proszę, jedź do przodu, nie skręcaj tu, nie skręcaj tu.
Tak, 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 dobrze.
No ja co za idiota.
Boże.
Dobrze, spokojnie mam go. O, o,
Coście mu zrobili?
Report.
idiota, idiota. Tak jak Dawid, bym normalnie widział Dawida.
Taki ryj.
<laughs>
Bo to jest klon Dawida.
<laughs>
Ja tu zjechałem z tego ślimaka.
To jest żadna awaria.
No i dobrze jedziesz, jadę za tobą.
Ile?
Najgorsza... Na kierownicy najgorsza jest ta awaria, bo wtedy nie opanujesz ciężarówki, bo nie idzie kier- kręcić kierownicą.
czterdzieści na godzinę jedziemy.
No, bo ty nie masz tego force feedbacka co ja.
Idzie, idzie.
Jedzie ten gościu tam za mną? Nie, dobra.
Nie wiem.
Chyba, chyba nie.
Jedzie.
Nie, ja, jedzie, jedzie, jedzie.
Jedzie.
Bo na G P S-ie się zmniejsza prędkość.
Boże.
Znaczy odległość.
Dystans.
Cztery.
Je, jedzie obok ciebie, Mati.
Zapamiętaj, zapamiętajcie, zapamiętajcie te liczby.
Wiem, boję się go, weźcie go.
Zapamiętajcie te liczby. cztery, siedem, sześć.
<laughs> I D Dawida?
Ale ja już go zban- zreportowałem.
Teraz się...
No a teraz, a, a jeśli jest admin, to musi go sprawdzić i wtedy da mu ten e, kika. Jeśli go nie ma, no to ciulowo.
No tak.
Dawid!
E,
Mati, pamiętasz jak Borat zachował?
Dawid, musimy założyć drugi kanał. Musimy założyć drugi kanał. Zrobi, zrobić kamerę, tak jak ma wideorejestrator, będziemy jeździć po Eurotrucku, będziemy nagrywać i, i ludzi pokablować.
motoradar.
Aha, czyli będziemy... Zakładamy wspólny kanał, tam, dobra.
Ale...
E, na tym skrzyżowaniu w lewo, y,
Aha, bo to...
Wam,
No.
Bartosz, i jeszcze raz w lewo potem.
wam też focie zrobiło?
No, krawat ubrany.
A wy macie w prawo na...
Krawat.
A wy macie w prawo na ten, na serwis jak chcecie.
No to dobrze.
No to my nasa.
To ja się pojadę rozładować, a, a ten...
O, Bartosz jedzie.
Dobrze jadę?
Nie, tą drugą.
Tak, raczej w, pra w prawo masz na ten, na warsztat, a ja jadę w lewo, bo ja tutaj zaraz mam.
Dobra, bo ja też zajadę na warsztat, żeby nie było.
Nie, nie mogę kręcić. Malina, o, dobra, już mogę. Bez wspomagania to ciężko chodzi.
Zamknięte.
Co, warsztat ci zamknij?
Nie, wyjazd.
Ba Dawid kiedyś miał warsztat w trasie normalnie miał. Założył kabinę, potem już nie miał. <laughs> A się ludzie dziwili, czemu się mu nagle zmieniła kabina.
Dzień dobry, jak tam trasa idzie?
Bardzo dobrze. Tak pomaśno.
Czekaj, czekaj, podciągnę do... O, dobra.
<laughs> Jest dobrze.
Czy wy stoicie teraz na światłach?
Tak.
Patrz, stoi za tobą, czai się to. O, jedziemy. Szybko.
Jadą fiuty!
Debilu!
Kara za uszkodzenia minus pięćdziesiąt trzy tysiące i nic nie dostałem. <laughs> No nie mogę.
Dobrze.
Jak tam?
Dobra.
Ej, gdzie jest ten serwis?
Dobrze, że się w lusterko popatrzyłem.
Prawo czy w lewo jest serwis?
Nie wiem.
Przy
Gdzie wy chcecie
Prawo.
Tramerii, przy Tramerii.
jechać?
To
Ej, ja mam...
My gdzieś w stronę Rotterdamu, Londynu.
w lewo, w lewo, w lewo.
Taka trasa.
Ja mam teraz na Berlin, no. A tak to na Czechy albo do Dresdenu.
Ja mam do Czech...
No to wiesz co?
Ja mam do Czech za darmo.
Wejdź sobie na, wejdź sobie na Berlin, ale a pojedziesz do Anglii, dobra? Ja mam do, ja mam do Gdańska, ja jadę do Anglii.
Nie. <laughs> A w sumie dobra, to jest koparka fajna, to sobie ją wezmę.
<clears throat>
No nie, zgasło. Malina.
Ktoś z naszych jest na tym? E, jest. <laughs> Mateusz.
Czekaj, nie wiedź we mnie!
Mateusz, wajchę przełóż.
Masz czysto, dobra, jeszcze trochę. O, stój! Jezus Maria.
Wjeżdżać! Bo duszę za mną. Pało!
Tak, już jadę.
Wjeżdżasz czy nie? Dobra.
Jedź!
Dobra, jadę fuj.
Dzięki. Zgasło.
O, gdzie jest Mati?
Cicho, bo jadę.
A gdzie wy wszyscy jesteście?
Dawid, ja nie tak jak ty na czerwonym, na czerwonym, wiesz?
Na, na serwisie.
Czekajcie, ja już tam do was jadę.
Ty się, Dawid, chcesz do wujka Bohuna kwalifikować, a ty na czerwonym nawet nie stajesz.
Cicho się!
Już to widzę.
Już, już do was jadę.
No, puścisz mnie tam czy nie? O, Ośka.
Spokojnie, ja, ja się ustawiam.
Opuść Ośkę i, i puść mnie tam.
To ma jedenaście ton do dziesięciu, a jedenaście nie przekracza.
Ej, jakie ładne malowania mają te.
No. A my takie też możemy zrobić sobie. Bo to są standardowe malowania.
No, ja wiem.
No to miała być tylko naprawa, szybki taki, wiecie, pit stop.
Ej, może stworzymy tam taką sobie
Ej, chłopaki, bo to miał być pit stop, a my tu już dwie dychy siedzimy.
w Euro Truck, w Euro
Dwie godziny.
<laughs> Poland Master.
Trucku ten
Już do was jadę, kurde.
jakąś... To, to teraz prawo... Mogę teraz...
No, Duszek! Zaparkuj obok mnie, chodź, ja ci miejsce zrobię.
Nie, dzięki.
<laughs>
No teraz kto prowadzi?
Ja jadę na Rotterdam.
No to ja też jadę na Rotterdam, także prowadzi ten kto.
Ja jadę, ja jadę za Duszkiem.
Duszek?
No. To.
Ty ciulu.
<laughs>
To.
Nie ty!
Ej, o!
A ten gdzie się ryje?
Ten Marce... Ten Marcelo wyjeżdża z tego, z Tramery. Jedzie za nami, kurde.
Chyba przydupas jakiś.
Ej, chłopaki! Ej, wyjechałeś, Krzychu?
Ja jestem obok was.
A, to dobrze.
Czekajcie, bo się zgubiłem.
Dobra, ja, a ja już wyjechałem.
Czekaj.
Jadę na Rotterdam.
Dobra, widzę, widzę już was, dobra.
Koko.
Boże, nie ten bieg.
A wy, wy już pojechaliście?
Rusek, patrzcie go, fiuta!
Bartosz, co ty robisz?
Dawid, to ty go nastrachałeś.
Pieprzony, kurna, Rusek.
Poland Master. Chyba wy stoicie. Schamuj! Uuu.
Jadę za wami.
Co? Już Duszek prowadzi, widzę, kurde, uuu, jaki peleton się zrobił.
<laughs> Jadę za wami, jadę.
A to nie mamy w lewo?
Mateusz Wajew.
Ale...
Nie prosto? Aha, no, no tak też można.
Gdzie jedziesz?
Ja mam w, w lewo teraz.
Ja, ja, ja mam na Rotterdam i jadę prosto.
Ja mam w prawo, ale ja jadę na Berlin.
Dawid, czy my dobrze jedziemy? Dobrze chyba, nie?
Ej.
Ja nie wiem, ja mam ładunek do Gdańska.
A.
<laughs> Ej, Duszek, a ty co
A kto je?
Dobra, wyjedziecie tędy?
wieziesz?
Na Rotterdam.
A kto za... kto jedzie tą solówką biało-czerwoną?
Zaraz go poje... Spokojnie, jakiś Poland Master, ja go zatukę no.
To on nie pisał tam coś do mnie się Mati, czy coś? Na starcie?
Nie, do
Nie, to nie ten.
Nie, on, on do mnie pisał, by...
Duszka.
On do mnie zapytajnik pisał, to ja mu, ja mu tego, buziaka wysłałem.
A nie, dobra, ten Planet Master jedzie do spedycji. Jedziecie sam za mną?
Ej, tu siedemdziesiąt, ej chłopaki, tu siedemdziesiąt.
Jadę za tobą.
pięćdziesiąt, sześćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
siedemdziesiąt.
pięćdziesiąt.
Ja mam, ja mam pięćdziesiąt.
A ja mam sześćdziesiąt, kur.
Dawid nie uznaje ogranicznika. Też mam sześćdziesiąt.
Dobra, już mam czterdzieści dziewięć, jedziemy.
Czekaj, bo zanim ja podjadę.
Bartosz, jedziesz? Ja, jedziesz.
Jadę, jadę.
Nie mrugaj mi ty ciulu.
<laughs>
Tak.
No przyśpisz, bo ja nie mogę.
No to hamuj, jak nie możesz.
Dobra.
<laughs>
Debilu!
Krzysiek, uważaj.
<laughs> Co za kretyn.
Krzysiek, uważaj.
Boże.
Za normalnie... Yy, trąba. Nie wiem jaka.
Ile? pięćdziesiąt, ta?
sześćdziesiąt.
A mój ładunek widzieliście?
Może być...
Nie, nie.
Co?
Bar...
Ty weźmiesz ziemniaki, to nic ciekawego.
Dobra, pięćdziesiąt dwa.
Ja
Bartosz.
Mam pie...
zbiorniki.
Mam pięćdziesiąt dwa.
Z szambem.
Bar... Bartosz.
Co?
Ty chyba coś chciałeś ode mnie. No coś wo- wołałeś mnie.
No, żebyś... Żebyś Krzysiek uważał.
Mati!
A.
No.
Mati, widzisz to?
Co? Idź ode mnie.
Bo ja jestem tuż za tobą.
Okej.
Puść sprzęgło.
<laughs>
Serio jesteś za mną? Nie widzę cię.
Ty, Krzychu mi uciekł, dawaj go, go, go!
No nic nie ma wymijania, Dawid, bierz ich.
Jaki...
U mnie, że...
Jaki zakaz wyprzedzania, kurde?
O.
O nie, on mi zaraz zahamuje.
<laughs> Na podwójnej ciągłej!
Hamuj.
Bierz go!
U mnie jest ciągła.
U mnie jest też ciągła. A w ogóle na moście nie wolno wyprzedzać, no to co?
Ale.
Ej!
O, Bar... Sorry, Bartosz.
A, właśnie, ja uważam.
Jedziemy.
Ja shamowałem.
E, Duszek! Nie za szybko?
Mm. A. <laughs> Ile tu się jedzie? sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt, a wiecie...
A przejechał, a to nie w
pięćdziesiąt!
sześćdziesiąt.
prawo? Dobra, to po prostu.
Ja też miałem w prawo jechać teraz, no ale ja jadę na ten, na Berlin.
Ty, to on, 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 on przypadkiem nie ma ustawionej trasy dla, dla tych? Yy, <laughs> nie wiem.
Duszek w fiucie!
Bez, bezpie...
No jadę sześćdziesiąt, o co ci chodzi?
pięćdziesiąt!
No to pięćdziesiąt. Już masz pięćdziesiąt.
No ten co? Wypierdzielaj z tego lewego!
Ale musiałem, bo bym w Matiego walnął, o!
Uwaga, przed nami! Rusia!
O, no to teraz masz przesrane!
Ło, kurde! Ło! <laughs> Ej, to jest dobre, przynajmniej ktoś powie, że tam przede mną ktoś jedzie. <laughs>
No to Duszek mów mu.
No to, no to ja będę przyspieszał.
Ej, kurde, sorry, no ja zaraz po tą górkę nie wjadę tędy.
Krzysiek.
Tej, tej, tej.
Ja bym... Ja bym... Nie, ja bym chciał uszkodzić pojazd, to bym cię tam popchnął zaraz. Ale nie chcę.
Nie, ja mam póki co zero naczepy i trzy kabiny, więc...
Możesz jechać trochę szybciej, Dawid? sześćdziesiąt.
No pięćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
Ja jadę sześćdziesiąt pięć.
Ale fajne jest teraz to, że można resetować, nie?
O nie.
Stan licznika.
Ale to...
To można?
To można robić.
Reset, no, resetujesz sobie ten, nie? Bie, przebieg.
Tak?
No.
No?
Ale fajnie.
Jak? Jak?
To musisz sobie ustawić yy, na klawiaturze, na który przycisk to chcesz.
O, to ja sobie w ustawieniach poszukam różnych takich rzeczy, zobaczymy.
Robisz tak Alt plus F cztery i po sprawie.